W krótkich słowach.
A teraz w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań o kolejnej ohydnej prowokacji wobec chrześcijan przed świętami Bożego Narodzenia. Mężczyzna z brodą, z dzieckiem na ręku jako Matka Boża w objęciach ciemnoskórego drugiego mężczyzny. Tęczowa święta rodzina na okładce niemieckiego magazynu to pomysł nagradzanego za walkę o tolerancję, proszę Państwa, ambasadora L G B T plus przy Unii Europejskiej. Naszym gościem jest rzecznik prasowy Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin Paweł Czyż. Dobry wieczór, witam Pana bardzo serdecznie. Halo, halo?
Halo, halo?
Czy pan mnie słyszy? Dobry wieczór.
Tak, dobry wieczór. Witam.
Proszę powiedzieć, może zacznijmy od tego, jak państwo oceniacie te prowokacje.
To jako ohydna prowokacja po raz kolejny ze strony um, macherów ideologii L G B T. I ona powinna tutaj spotkać się ze zdecydowaną reakcją ze strony środowisk chrześcijańskich i partii konserwatywnej w całej Europie.
W, w, roku, w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, Riccardo Simonetti, bo to jest pomysłodawca tego, tej sytuacji, założył stowarzyszenie non-profit. W tym samym roku Parlament Europejski, proszę Państwa, mianował go ambasadorem dobrej woli L G B T plus. Otrzymał także kilka nagród za swoje zaangażowanie w walkę o tolerancję. Czy Państwo y, jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin dostrzegacie ten swoisty rodzaj tolerancji promowany w strukturach Unii Europejskiej?
Nie, dostrzegamy sytuację zupełnie odwrotną. Dostrzegamy tutaj dysk- dyskryminację chrześcijan w, w strukturach Unii Europejskiej. To nie jest pierwszy przypadek, kiedy chrześcijanie i symbole rozmaitych religii są atakowane. No, warto tutaj wspomnieć, że niedawno została wydana specjalna instrukcja przez Komisję Europejską przy wsparciu komisarz do spraw równości Unii Europejskiej pani Heleny Dalli, aby unikać na przykład wyrażenia Boże Narodzenie. No to jest dalszy ciąg takiego neomarksistowskiego spojrzenia na świat, które usiłuje się promować obecnie w Unii Europejskiej. No jest to błędna droga. Mamy tutaj nadzieję, że ostatnie zmiany w, na scenie politycznej w Europie, na przykład dobre notowania kandydata na prezydenta Francji, pana Erika Zemmoura, i to, co dzieje się ostatnio w, z inicjatywy prezesa Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli chodzi o Sojusz Partii Prawicowych W Unii Europejskiej będzie taką, takim początkiem zmian, zmiany tego kierunku na neomarksizm w Unii Europejskiej.
Mhm.
I tutaj no, są, są prognozy, że, że ta sytuacja może szybko ulec zmianie. Hmm. Natomiast warto zwrócić tutaj uwagę, że przecież Polacy odrzucili tą ideologię L G B T, ponieważ w ostatnich wyborach prezydenckich pan Robert Biedroń...
Halo, halo?
No, tak?
O, bo nam się... Tak, teraz Robert Biedroń, usłyszeliśmy ostatnie słowo.
Robert Biedroń uzyskał jedynie dwa procent głosów w ostatnich wyborach prezydenckich, a zatem jak gdyby ta ideologia neomarksistowska w Polsce nie trafiła na podatny grunt. Natomiast no, trzeba reagować na tego typu prowokacje jak pana Simonettiego, mówić o nich i po prostu podkreślać, że mamy tutaj inne poglądy i bronimy świata wartości, chrześcijańskiego świata wartości.
Panie rzeczniku, internauci, którzy komentują te, te informacje o tej prowokacji, dopytują, dlaczego ów ambasador no, nie przebrał się i podają przykład na przykład za Mahometa, bo wtedy reakcja wyznawców islamu byłaby natychmiastowa, widowiskowa, no i, i dosyć chyba głośna też.
No, tolerancja to nie jest afirmacja dla czyichś obcych nam po- poglądów. No ja nie odpowiadam za to, co, co, co pan Simonetti wymyśli w, w przyszłości.
Nie, to nie jest zarzut, tylko mówię o tym, jak, prawda, niektórzy to postrzegają, że co wtedy by się działo, jakby wtedy, jaka wtedy byłaby reakcja, prawda, mediów.
No, raczej przewidywalna, bo z tego typu reakcjami mieliśmy już do czynienia w... Nie można tutaj przejść nad tym, co robi pan Simonetti, do porządku dziennego, dlatego będziemy zachęcali przedstawicieli europejskiej frakcji konserwatystów i reformatorów do tego, aby tą sprawę tej ohydnej prowokacji pana Simonettiego przedstawić na forum Parlamentu Europejskiego i zastanowić się, czy tego typu środowiska osób homoseksualnych. A trzeba tutaj dodać, że przecież nie wszystkie osoby homoseksualne popierają ideologię L G B T. Tutaj jest przykładem chociażby znany bloger Polak mieszkający obecnie w Birmingham, pan Jakub Boski, który wprost mówi, że nie tędy droga i należy te, te, te pomysły, które są przedstawiane przez ideologów L G B T, odrzucić.
Ja myślę, że w ogóle osoby homoseksualne bardzo tracą na wygłupach takich, takich artystów jak, jak pan, o którym my mówimy, no bo tak naprawdę szkodzą temu środowisku takimi występami chyba.
Oczywiście, natomiast jest to pewne oswajanie, jak gdyby próba epatowania homoseksualizmem. No, proszę sobie przypomnieć, że całkiem niedawno Eurowizję wygrał drag queen Thomas Neuwirth, czyli Conchita Wurst, i to wtedy wywołało jakąś, jakąś reakcję taką, która miało, która miała oswajać jak gdyby mieszkańców Europy z, z tym nowym kierunkiem, tak? Pan Simonetti jest tutaj twórczym rozwinięciem tego, co działo się wcześniej, natomiast nie można przedstawiać świętej rodziny jako rodziny jednopłciowej. Jest to grube nadużycie, tym bardziej, że mamy teraz grudzień, przygotowujemy się do świąt i to jest po prostu prowokacja, na którą trzeba odpowiedzieć i mam nadzieję, że ta odpowiedź jasna ze strony mieszkańców Polski będzie miała miejsce. I mamy tu również nadzieję, że różne środowiska, nie tylko Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, ale nasi również koledzy z Prawa i Sprawiedliwości, czyli obo- obozu rządzącego,